Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Roblox na moim kanale. I słuchajcie, dzisiaj jesteśmy w Tycoonie w Robloxie i będziemy budowali epicki salon samochodowy z epickimi furami, także oglądajcie, słuchajcie, koniecznie filmik do końca. Dzisiaj mamy do wydania prawie dwa tysiące Robuxów, także może być naprawdę bardzo, bardzo ciekawie. A jeżeli taki filmik wam się spodoba, to stawcie koniecznie łapeczkę do góry, fajnie, jeżeli będzie piętnaście tysięcy łap do góry, subskrybujcie mój kanał, jeżeli tego nie robicie, bo macie szansę wygrać paczkę z VitoShopu. Teraz na ekranie macie osobę, która ostatnio wygrała. Yy, wpadajcie też na vitoshop kropka p l po epickie rzeczy, na przykład epicki komiks Vito i Bella kontra Vito Exe. A my zaczynamy nasz e, pierwszy budynek musimy postawić. Dobra, pierwsze piętro za trzy i pół tysiąca stawiamy i pierwsza platforma za tysiąc e, dolarów, okej. I teraz e, tutaj musimy coś, platformę zmień, okej, mamy Fiat Multiple, czyli to jest Fiat Multipla. No nie, słuchajcie, co tu się wydarzyło? Fiata Multiple mamy, no dobra. Okej, chyba go odpaliłem, słuchajcie, teraz, chociaż nie wiem w sumie. No nie, no stoi po prostu samochód tylko, ale nabija nam kasy powoli, zobaczcie, bo nabija się tutaj kasa i nie wiem, czy ja ją zbieram, jak podchodzę tutaj, chyba tak mi się wydaje. Plus pięćdziesiąt dolarów nam daje co parę sekund, tak można powiedzieć, albo co sekundę, jakoś tak. E, możemy kupić dywan i mamy e, platformę, to jest nasza pierwsza platforma. Możemy ją ulepszyć za dwa i pół tysiąca, e, ale nie mamy lepszej fury. Okej, dobra, na początek. Mamy dywan, mamy drzwi wejściowe, możemy kupić platformę drugą za trzy tysiące, e, chodnik, tablicę i ścianę. Okej, dobra, to są te przedmioty, które możemy kupić. E, tutaj mamy garaż, to jest nasz samochód. Możemy iść do sklepu i kupić nowe samochody. Mamy Toyotę Prius, tylko że to są inne nazwy ogólnie. Dobra, cztery tysiące kosztuje. Mamy... E, to jest Łada chyba za sześć tysięcy, Volkswagen za osiem tysięcy, Mini Cooper za dziesięć. E, tutaj grupę trzeba zalajkować. E, mamy Lexusy, Subaru, gdzie jest jakiś Mercedes, słuchajcie? Szukamy jakiegoś Mercedesa. Czy będziemy mogli tutaj mieć Mercedesa? Tesle są, e, tutaj są Nissany, Fordy, Fordy. Dobra, ej, nie ma Mercedesów, serio? E, Cadillac, B M W, nie, jak jest B M W, jest. Mercedes C sześćdziesiąt trzy za sto czterdzieści tysięcy. No to super. To ja myślę, że dzisiaj nie damy rady go kupić. Dobra, wejdźmy sobie, to jest ten shop chyba nasz. Okej, mały dom, duży dom i willę możemy kupić. Tutaj mamy kasy do kupienia i mamy też e, Game Passy. V I P-a, który daje nam Bugatti, dwa razy więcej pieniędzy, specjalne kolory, auta wyścigowe, auta sportowe, auta elektryczne, super auta. Oh my god, ile tego jest, słuchajcie. Dobra, kupmy sobie to na początek. Czyli podwójną kasę, to na pewno mi się przyda. I auta wyścigowe nie, może tu jest Toyota, Tesla, e, Lamborghini, to jest fajne, słuchajcie, za sześćset Robuxów. Kupmy te Lamborghini, zobaczmy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Okej, czy ja w tym momencie mam kupione te samochody? Mam Corvette.
Okej, dobra, mam korwetę, więc przydałoby się drugą platformę teraz zbudować. E, także zobaczymy, jak tam tutaj ta kasa przybędzie. trzy tysiące chyba było na drugą platformę i wtedy postawimy sobie tam korwetę. To byłoby naprawdę spoko, mi się wydaje. E, dwa tysiące dziewięćset mamy, czyli druga platforma jest za trzy tysiące. Bęk, dobra, kupiona. E, zamykamy to w takim razie. Aha, i teraz muszę do tej platformy przypisać samochód. Zmień... E... Czekajcie, brak dostępnych samochodów w klasie pierwszej. Ulepsz platformę. Wow, muszę ulepszyć platformę, żeby mieć, słuchajcie, lepsze auto mógł postawić tam. Okej. E, klasa pierwsza, a to jest która klasa ten mój fu-, ta moja fura? Klasa trzecia. Okej, kieruj, dobra. Ej, możemy tym kierować ogólnie sobie, zobaczcie. Okej, mogę sobie to wziąć, tylko on nie jest wystawiony po prostu, ale mogę nim jeździć sobie, zobaczcie, taką korwetę kupiliśmy. Dobra, korweta jest spoko, zobaczcie, jak ona szybko jeździ. Także fajna jest naprawdę. Szkoda, że Lamborghini nie dostaliśmy, ale mam nadzieję, że później dostaniemy, bo tam były e, trzy samochody jakby do wybrania. Wow! Co ja zrobiłem? Dobra, jak tu się odwrócić? F. Dobra, jest spoko, jest spoko. No i mamy takie duże miasto do jeżdżenia, słuchajcie, tymi samochodami. Ogólnie to jest zima nawet jeszcze. Dobra, trzeba uważać, żeby się nie wywalić. Wow, teraz ładnie driftem tutaj zajechałem. Dobra, okej, postawimy tą furę. Wow, w multiple wjechałem. Dobra, stoimy. Zobaczcie, dwanaście tysięcy dostałem. Czy za jeżdżenie samochodem też się dostaje kasę? Ej, dobra, kieruj. Multiplą pokierujemy teraz, zobaczcie. <laughs> Jak ona jeździ, patrzcie na to, w porównaniu do tej korwety. Ej, ale i tak do, całkiem szybko tutaj jedzie. Czy my dostajemy kasę, jak jeździmy tym samochodem? Mi się wydaje, że tak, słuchajcie, tak. Dostajemy kasę, jak jeździmy tym samochodem, no to fajnie. Czyli będziemy mogli dużo kasy tutaj nabić zaraz, to spoko. No w sumie tak dużo robuxów nie będę musiał tutaj wydać, tak naprawdę. Dobra, mamy piętnaście tysięcy, nie no zawracam z tą multiplą, bo to jest tragedia. <laughs> Lepiej tą korwetą jeździć, słuchajcie, no dobra. Multipla jest śmieszna ogólnie, dobra. Pyk, mamy światła, mamy też klakson. Mamy, dobra, wszystko działa elegancko. Dobra, stawiamy tutaj tą multiplę. Wysiadamy z niej, wchodzimy do mojego tycoona. Ej, gdzie są moje fury? Dobra, jest jedna. E, musimy teraz ulepszyć tamtą platformę sobie, żebyśmy mogli tam korwetę postawić. E, czyli weźmy sobie tą platformę, ulepsz i ulepsz. Dobra, mamy klasę trzecią i możemy wstawić tu korwetę. Zobaczcie, dobra. I mamy już multiple i mamy korwetę w naszym salonie samochodowym. I z korwety mamy sto pięćdziesiąt dolarów. E, a tu mamy sto. No okej. Czekajcie. sto czterdzieści dwa. Nie jest to jakaś przepaść tutaj w tych kwotach. Myślałem, że to będzie więcej. No multiple mamy w naszym salonie samochodowym. No dobra. Ej, bo ja to kupiłem, to jest Corvetta Lin... czy Lamborghini S V. Jeszcze Lamborghini powinienem dostać. Ale nie dostałem, słuchajcie. Czy ja mogę je kupić gdzieś tutaj? Mm, hipersamochody, Lamborghini Zion, S V Lamborghini, czekajcie.
Mm, tutaj tego nie ma. Ej, nie widać tego Lambo w ogóle. Nie, jest tutaj, super auta. Ej, za sześćset robuxów, czyli ja kupiłem po prostu... E... Okej, dobra, czyli mogłem to tutaj kupować, źle zrobiłem wtedy, no ale to nic. Dobra, fanki dwie są tutaj ze mną, słuchajcie, i, i bardzo widzę, chcą się pokazać. <laughs> Dobra, a my teraz, słuchajcie, rozbudujemy sobie dalej nasz y, tycoon, tylko nie, nie wiem jak... Aha, tutaj to było, dobra. Wow, ktoś Bugatti przyjechał, jaki kozak, słuchajcie. Podrywa tu dziewczyny chyba. Dobra, mamy drzwi wejściowe za trzy tysiące, to kupmy sobie dywan za tysiąc pięćset, okej, meble, platforma kolejne za osiem, sprzedaj biurko? Dlaczego? E, chodnik. Czekajcie, no chciałem ten, to wejście kupić ogólnie i, i nie mogę teraz. Dobra, okej, a chyba nie mogę teraz już. Nie, jest tu ściana, dobra. Za trzysta pierwsza, dobra, tablica za dwa tysiące, druga ściana, trzecia ściana, czwarta. Dobra, zrobimy sobie wszystkie ściany, okej, nie mamy już pieniędzy. Dobra, więc wystarczy na razie. No fajne ma to Bugatti tutaj, kozaczy, słuchajcie, ten Bugatti. Ale my budujemy sobie salon samochodowy i całkiem ładnie już to nam wygląda. Dobra, pojeździmy sobie korwetą trochę, żeby nabić pieniążków, pieniążków. Dobra, czyli weźmiemy sobie teraz cyk, moje autko, kieruj. Dobra, możemy kolor też mieć, ale w sumie do korwety chyba żółty pasuje bardziej. Ale ten czerwony, powiem wam, że nie jest zły. Fajnie wygląda ten czerwony kolor. Dobra, ale to auto szybko jeździ! Oh my god! A fanka wypadła. <laughs> Dobra, mega szybko jeździ ta fura, zobaczcie na to. Dobra, muszę trochę tutaj zwolnić, jak ją rzuca. Dobra, ale wyszedłem z tego, widzieliście? Udało mi się wyjść z tego poślizgu. Dobra, szesnaście tysięcy już nabiliśmy, ładnie. Czy jak tą korwetą jeździmy, to naprawdę dużo kasy możemy nabijać. Dobra, jedziemy teraz do salonu w takim razie naszego i spróbujemy coś tu jeszcze rozbudować. O, joch, prawie idealnie zaparkowałem, trochę przeładowałem tutaj, ale prawie mi się udało. Dobra, rozbudujemy sobie jeszcze bardziej ten nasz salon samochodowy. Dobra, i teraz tak, ściany wszystkie sobie zróbmy. Pyk, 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 pyk. Dobra, tablice. Już teraz osiemnaście tysięcy ona kosztuje, to mnie nie stać. Ale możemy teraz zrobić sobie drzwi samochodowe. Możemy meble kupić. Możemy kupić kolejne meble, kupić kolejną platformę. I możemy sprzedać biurko. Dlaczego sprzedaj, jak to jest zbudowanie chyba biurka? To jest dziwne, że to tak pokazuje. Dobra, telewizor mamy za cztery tysiące i tu mamy ścianę. Ściana za tysiąc dziewięćset, już mnie nie stać. Dobra, okej, zobaczmy, jak wygląda teraz e, mój salon samochodowy. No jest coś takiego. Już powoli coraz lepiej zaczyna to wyglądać. E, autko by się przydało jakieś kolejne kupić, żeby tutaj mieć trzecie. Zobaczcie, tak wygląda tutaj w środku, jest spoko. Teraz myślę, że będziemy właśnie mogli kupić sobie jakiś samochód tutaj ogólnie. Sklep. Eee, zobaczmy samochody.
I teraz tak, co my tutaj mamy? E, Toyota Prius jest, jest za cztery tysiące, to jest pierwsza klasa samochodu. A gdzie są druga klasa, gdzie jest? Mm, czekajcie, bo byśmy kupili od razu jakiś lepszy samochód. Tylko byśmy musieli ulepszyć sobie tamto. Dobra, mamy tutaj, e, Camaro mamy, okej. Ten jest fajny, za siedemdziesiąt tysięcy. To już byłoby spoko, żeby to kupić. Dobra, to spróbujemy zebrać te siedemdziesiąt tysięcy. Plus jeszcze musimy kasę na, drugo, na rozbudowanie platformy, żeby była do drugiej klasy rozbudowana. Jejku, ile tu tych multipli stoi. Oh my god, dobra. Skręcamy powoli. Wow, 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 krawężnik, nie! Dobra. Ale było blisko, bym już, słuchajcie, wypadł tutaj. Dobra, jedziemy dalej w takim razie. Tutaj jest chyba jakiś tylko parking. Dobra, ale rzuca tym samochodem! Aaaa! Przyładowałem, dobra. I to jest mega ciężko tutaj. Ej, tam są w ogóle... Dobra, tam można mieć dom swój chyba. Dobra, spróbujemy tam pojechać. Jeżeli tutaj będzie taka droga. Ej, jest droga, widzę, mostem można tam pojechać. Dobra, to tutaj pojedziemy. Okej, i to jest most. I przejdziemy na drugą stronę, zobaczymy, co jest tutaj jeszcze ogólnie. Bo wydaje mi się, że tutaj są domy nasze, są też stacje benzynowe. Okej. Tu mamy jakieś tory nawet wyścigowe takie, fajne. Dobra, i mamy tutaj domy ogólnie. Widzę, że to jest jakieś osiedle domków. I tu można chyba dom sobie kupić, także to też jest spoko opcja. Także przejedźmy się tutaj kawałek. Ej, tutaj też są wyścigi. Okej, ej, na te wyścigi to bym poszedł. Ale nikt nie chce się pewnie ścigać ogólnie. Ale dobra, chciałbym na te wyścigi pójść. Nie wiem, jak tutaj się do nie, na nie dostać, więc zaraz zobaczymy. Ej, dobra, ja dziś pojechałem już nie wiem gdzie. Dobra, jedziemy tą drogą, zobaczymy, co tutaj jest. Wyjadę gdzieś teraz. Wow, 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 wow. Wow, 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 co tu się stało? <laughs> Dobra, jedziemy dalej. E, co jest tutaj, słuchajcie? To jest jakiś wyjazd z tunelu gdzieś? Oh my god, zgubiłem się, słuchajcie, bardzo duża mapa w ogóle. <gasps> Ja cię, na jakąś górę wyjechałem. Jest tu wodospad jakiś. Dobra, i można stąd skoczyć. Dobra, skaczemy. Wow, ale to było epickie, dobra. Jedziemy, mamy siedemdziesiąt tysięcy prawie. Mamy już, dobra, elegancko. To jedziemy do mojego salonu. Wow, ta kurweta naprawdę bardzo dużo pieniędzy nam tutaj daje. Ale mogę wybrać sobie Lambo, słuchajcie, za sześćset robuxów byłoby, Lambo byłoby lepsze. Dobra, pyk, okej, zaparkujemy i teraz tak. Musimy tą naszą platformę rozbudować, czyli upgrade'ować ją. E, nie tą, tą trzecią sobie zupgrade'ujemy na dwadzieścia tysięcy to kosztuje. Dobra, mamy tą klasę, ale teraz nie, nie stać mnie na furę. Dobra, <laughs> jedziemy jeszcze raz się przejechać. E, dobra, siedemdziesiąt tysięcy potrzebujemy. Dobra, już mamy sześćdziesiąt, więc nie jest źle. E, dobra, zaraz będziemy mieli siedemdziesiąt tysięcy i kupimy sobie ten kolejny samochód i zobaczymy, jak to będzie wyglądało tutaj, jak będziemy mieli już trzy samochody. I zobaczymy też, jak się jeździ tym e, Camaro właśnie. Chyba że coś innego kupimy. No zobaczymy, słuchajcie, jeszcze na co nas będzie tutaj stać. Dobra, jedziemy pod salon.
Dobra, okej, zaparkowane. I teraz tak, e, weźmiemy sobie samochody, sklep. I teraz tak, to było za siedemdziesiąt tysięcy. Range Rover, ej, fajny taki za siedemdziesiąt pięć, kupmy go. Dobra, kupmy Range Rovera i wstawimy go tutaj od razu na naszą platformę. E, czyli mamy e, nie dwójkę, tylko trójkę i zmień. I mamy Range Rovera. Dobra, elegancko, już robi nam tutaj kasę, ale przejedźmy też się nim. Dobra, weźmiemy sobie go, kieruj. Elegancko, biały, fajny taki, dobra. Patrzcie, mamy Range Rovera. Ale fajny. Super, podoba mi się ten samochód ogólnie, bardzo. Fajny jest. Bardzo fajny, dobra, jedziemy. Ej, no i dosyć szybki nawet, powiem wam. Że fajnie się nim tutaj jedzie. No ale to jest taki S U V, wiecie, terenowy bardziej samochód. Ale bardzo ładny, fajny, tutaj w środku, a w środku nie widać nic. Ale bardzo mi się podoba, jeszcze biały kolor, czarna felga. Super to wygląda, słuchajcie. Dajcie znać, czy wam się podoba Range Rover, a ogólnie jaki jest wasz, jest wasz wymarzony samochód, e, jaki chcielibyście mieć ogólnie, jaki wam się najbardziej podoba. Możecie napisać w komentarzu, jestem tego bardzo, bardzo ciekawy. Dobra, jedziemy pod mój salon teraz w takim razie. Zobaczymy jeszcze, jakie są fury, ja jestem ciekawy, czy jest jakaś, którą ja mam w prawdziwym życiu. <laughs> Zobaczymy, słuchajcie, dobra, okej. O, dobra, zaparkowałem przed multiplą. Okej, wejdźmy sobie do sklepu i zobaczmy jeszcze, jakie są samochody. Ja tutaj myślę, że niżej troszeczkę musimy zjechać. Eee, mamy te Lexusy. Szkoda, że szukać jakoś nie można tutaj łatwiej. Lamborghini. To Mercedes chyba jest tylko jeden, słuchajcie. I to jest ten, którego ja nie mam akurat. Eee, dobra, zobaczmy, co tu jest jeszcze. Jest Porsche, jest G T R, słuchajcie, to też jest bardzo fajny samochód, jest trochę podobny do mojego, ale to nie jest ten, co ja mam, ale jest bardzo fajny ten G T R, podoba mi się strasznie, dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy, spróbujemy na niego uzbierać ogólnie. Makle- o, Lamborghini Urus jest bardzo fajny, chciałbym kiedyś mieć ten samochód. Dobra, e, Porsche, Jaguar i tu Mercedes C sześćdziesiąt trzy. Dobra, ja myślę, że na tego G T R-a możemy uzbierać, to by było całkiem fajne, fajna opcja. Dobra, ale teraz rozbudujemy jeszcze sobie trochę ten nasz e, salon, bo e, wygląda tak średnio ogólnie. E, dobra, mamy kolejne e, ściany, dobra, ściany musimy dobudować na pewno, na maksa ile się da tych ścian. Dobra, żeby wszystko dookoła zrobić. Dobra, i mamy ściany wszystkie, tablice za osiemnaście tysięcy musimy kupić. Dobra, to zaraz tutaj kupimy, pojeździmy trochę tą korwetą znowu, bo z niej bardzo dużo kasy w ogóle przybywa. Także to jest spoko nią jeżdżenie tutaj. Dobra, jedziemy, dwadzieścia mil mamy przejechanych tą korwetą. Yy, nabijemy trochę kasy teraz znowu. Ale ona tak głośno chodzi, słuchajcie, że jakby mi tak samochód głośno chodził, to ja bym zwariował, nie? <laughs> W sensie tak on tak wyje, nie, nie że w sensie, że fajnie głośno chodzi, tylko tak wyje tutaj w tym Robloxie.
Tak o robi. <laughs> Cały czas, to jest masakra. Dobra, jedziemy, mam dwadzieścia tysięcy, więc będziemy mogli kupić sobie ten e, sign, czyli ten napis, znak nasz firmowy tutaj w, w naszym salonie samochodowym. Dobra, teraz zaparkujemy. A, prawie mi się udało. Dobra, pyk, wysiadamy. E, I teraz mamy tak, tablicę za osiemnaście tysięcy. E, I teraz tak, mamy chodnik za dwadzieścia, sto trzydzieści pięć, kolejne piętro. E, cztery i pół tysiąca sklep z kawą. Okej, dobra, kupmy to. E, tutaj już dwadzieścia tysięcy coś kosztuje, stół za tysiąc trzysta, kuchnia za siedem, dobra, kupmy kuchnię. No i tu już mamy dużo w sumie ogarniętych rzeczy, zobaczcie. Już tak to wygląda. Nie ma jeszcze tutaj y, tego znaku ogólnie, ale zaraz będzie, jak zrobimy chyba drugie piętro. Czyli tutaj mamy salon, okej, tu mamy komputery, mamy telewizor i tutaj mamy taki kuchnię i kawę możemy sobie tutaj zrobić, okej. No to to jest fajne ogólnie i mamy trzy samochody na razie. Multiple, Corvette i Range Rovera chyba, tak, tak to się nazywa, tak mi się wydaje. <laughs> Dobra, e, musimy kupić tego G T R-a. Ile on kosztował, słuchajcie, musimy zobaczyć. E, sklep e, i zobaczmy ten G T R, ile kosztował. I to jest, słuchajcie, on z której klasy jest w ogóle? Ten G T R też jest z trzeciej? Czy z innej? E, Nissan, Audi jest. Trzecia klasa to jest ogólnie, dobra, dwieście pięćdziesiąt pięć. Dobra, kupmy sobie więcej pieniędzy. Ile kosztuje? dwa i pół miliona za tysiąc dwieście pięćdziesiąt robuxów. Dobra, ja myślę, że możemy dziesięć milionów kupić sobie. Okej, za trzy tysiące robuxów. Wow, nie mam tyle przecież. Halo, halo, przecież miałem tysiąc coś. <laughs> Ja myślałem, że mam dziesięć tysięcy robuxów, słuchajcie, dobra. A jak wydamy to, też mnie nie stać, dobra. Za czterysta robuxów kupimy sobie czterysta tysięcy. Nie, pięćset tysięcy tam było, dobra. I kupimy tego G T R-a. Gdzie on tutaj był? Eee, Nissan jest, dobra. Kupimy. Mamy go i teraz kolor na pewno zmienimy, bo ten mi się nie podoba. Ogólnie ten Mercedes występuje w takim żółtym kolorze przeważnie. I to jest fajne. Dobra, koła zrobimy czarne. Suwmiarka, co to jest suwmiarka? Okej, czyli to są te klocki, dobra. I koła czarne chciałem. O, czarne trzeba kupić za dwa i pół, dobra, kupmy. Ej, no co jest? Kolor się nie zrobił mi tego auta? Dlaczego? E, zmienimy kolor. Czekajcie, żółty. Dobra, a, bo trzeba kupić. Okej, i to jest typowo, tak wygląda G T R, tak mi się wydaje, słuchajcie. Że taki kolor ma e, tak typowo. Dobra, okej, kieruj. Wow. Nie, może nie taki żółty, bardziej pomarańczowy. No dobra, ale będzie taki żółty. Ale patrzcie, jaki to jest ładny samochód. Bardzo mi się podoba on. Okej, super, jedziemy. Dobra, Multipla, nie przeszkadzaj mi tutaj.
Ale fajnie chodzi w ogóle. Tylko że te dziewczyny przeszkadzają, słuchajcie. Muszę... O, dobra, wypadły. Dobra, fajnie chodzi ten samochód. Też trochę wyje tutaj na najwyższym biegu, ale jest spoko. sto osiemdziesiąt mil na godzinę. Więc nie wiem, ile to jest kilometrów na godzinę, ale na pewno bardzo dużo. Ale świetnie się drogi trzyma, zobaczcie. Ja przy pełnym gazie normalnie mogę skręcać bez problemu. Patrzcie na to. Eee, normalnie, słuchajcie, tak się trzyma drogi, że to jest masakra. Ale super samochód. Dobra, wstawimy go do naszego tutaj e, salonu, mam nadzieję, że uda się go wstawić tutaj. Okej, będziemy mieli dwie mega drogie fury. Dobra, kolejną platformę kupmy sobie w takim razie za dwadzieścia tysięcy i ją musimy zupgrade'ować sobie najpierw. E, czyli e, upgrade był tutaj chyba. Dobra, czwarta. Ulepsz, ulepsz do trzeciej klasy. Już wyższej klasy nie ma ogólnie. No i pięknie. Mamy G T R-a wstawionego. Jest tam. Super on wygląda, ten mój salon. Mamy Suwa, mamy Mercedesa, mamy też Corvette. No i Multiple mamy też. A co tam? Super. Dobra, nie no, ten Mercedes wygląda świetnie. Dajcie znać, jak wam się podoba. Mi się podoba bardzo. Mi się bardzo podoba. Dobra, okej, możemy rozbudować jeszcze bardziej ten nasz salon samochodowy. E, myślę, że mamy dużo pieniążków, mamy dwieście tysięcy, więc możemy się tutaj pobawić. O, ktoś Ferrari podjechał, dobra. Łazienka, drzwi do samochodu, drzwi, okej, chodnik, e, parking, e, chodnik kolejny i piętro kolejne. O, nie stać mnie już, dobra. Ale mamy fajne fury, więc możemy sobie nimi pojeździć i nazbierać trochę kasy. Ale zobaczcie, już dużo mamy rzeczy ogarniętych. Patrzcie tutaj. Mamy parking i mamy tak ładnie tutaj to, to fajnie wszystko zrobione. Dobra, jedziemy się przejechać. No please, nie wjeżdżajcie we mnie. Dlaczego to robicie? Ja nie mogę teraz jechać tym samochodem. Oh my god. Co za ludzie. Dobra, udało mi się wyjechać. No i siedzą mi na tym, słuchajcie, na tej masce i nie mogę jeździć normalnie. Dobra, zaraz odpadną chyba. Mam nadzieję taką. Dobra, odpadła. <laughs> Dobra, jedziemy. Ile dostajemy za to? trzysta dolarów za przejechanie się kawałek, więc spoko to jest cena. E, światła zapalimy sobie. O, szkoda, że z tyłu się nie palą światła. Z tyłu też ładnie by to wyglądało. Ale ten samochód się świetnie trzyma drogi, naprawdę, jestem, jestem w szoku. Wydaje mi się, że ta korweta jest szybsza, ale zaraz to sprawdzimy, bo ten ma sto osiemdziesiąt mil na godzinę, możemy tym jechać, ale naprawdę bardzo dobrze się drogi trzyma. A zobaczymy zaraz, ile korwetą wyciągniemy. E, dobra, więc tutaj zaparkujemy. Dobra, wysiądziemy, weźmiemy mój samochód, weźmiemy korwetę, kieruj. Dobra, i wsiadamy i zobaczymy, ile ta korweta jedzie. Wydaje mi się, że ona jest szybsza troszeczkę. No, dużo szybsza, bo dwieście. dwieście mil na godzinę, no to jest dużo więcej. To dlatego pewnie się tak nie trzyma drogi, więc ta korweta jest szybsza dużo od tego Mercedesa, słuchajcie. No dobra, to nice.
Okej. Teraz tak, zobaczmy jeszcze, który mamy samochód najdroższy, słuchajcie, ogólnie do kupienia. Wejdźmy sobie do sklepu. I najdroższym samochodem jest Koenigsegg. Okej, on kosztuje osiemset robuxów, za siedem i pół miliona jest Bugatti i Lamborghini Zion za sześć i pół miliona, słuchajcie. No to nieźle. To niezły to jest samochód. I jeszcze same Lamborghini ogólnie. Ale ta Corvetta też jest bardzo fajnym samochodem ogólnie. Patrzcie, już mamy sto tysięcy znowu nabite, więc całkiem fajnie można szybko tutaj nabijać tą kasę sobie jeżdżeniem, jeżdżeniem po prostu tymi samochodami. Dobra, spróbujemy jeszcze coś rozbudować. sto trzydzieści pięć tysięcy potrzebujemy, więc jeszcze kawałek może się przejechać, żeby uzbierać tą kasę. I tu jak jedziemy, jeździmy tą Corvettą, to dostajemy osiemset. No to dużo więcej niż z tego Mercedesa, słuchajcie. Dużo więcej. Tam było tylko trzysta. Także tą korwetą warto jeździć, ale no mi się i tak bardziej podoba tamten Mercedes. <laughs> Dobra, już mamy uzbieraną kasę, więc zbudujemy drugie piętro, zobaczymy, co tam się znajduje na tym drugim piętrze. E, więc słuchajcie, jedziemy tutaj już pod e, nasz salon. Ktoś tu w ogóle Formułę jeden zaparkował jakąś. Jakiś samochód z Formuły jeden, dobra. Wyskakujemy z samochodu, dobra, jest, udało się wyskoczyć. No i budujemy drugie piętro, słuchajcie, dobra, pyk. E, drugie piętro za sto trzydzieści. No i mamy drugie piętro i na drugim piętrze kolejne rzeczy możemy budować. Zobaczcie, ile ich tutaj jest. Kolejne ścianki i tak dalej. No pięknie, słuchajcie, dobra. Więc tak wygląda mój salon samochodowy i tak jest naprawdę mega e, fajnie zrobiony. Patrzcie, tu już moje pracownice dwie są. E, Multipla jest najtańszym samochodem, ten jest bardzo drogim samochodem. Range Rover też, Range Rover też jest drogi, no i ten Mercedes jest mega drogi, słuchajcie, też, więc e, no salon wygląda naprawdę świetnie. Od zera do takiego milionowego salonu dotarliśmy. Także mam nadzieję, że taki odcineczek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawiacie łapę do góry, możemy dokończyć w kolejnym odcineczku ten e, tycoon, więc jeżeli chcielibyście to zobaczyć, to napiszcie w komentarzu. Subskrybujcie mój kanał, my widzimy się jutro w kolejnym odcineczku na moim kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!